Samsung S21 i inne modele tego producenta z Androidem 11 i pewnie przyszłymi wersjami, jeśli się nie mylę też z wersją 10. Sposób na przywrócenie ustawień fabrycznych. Powodów, dla których chcemy przywrócić ustawienia fabryczne, może być co najmniej kilka. Jednym z nich może być to, że chcemy się pozbyć wszystkich swoich prywatnych danych przed sprzedażą telefonu, tak żeby kupujący nie miał wglądu w nasze dane. Innym powodem może być coś takiego jak blokada telefonu. Zapomniany kod. Nie znamy kodu, nie wiemy, w jaki sposób go odblokować. I obojętnie, czy jest to kod rysowany, czy jest to kod taki cyfrowy, pisany. To będzie sposób na to, żeby pozbyć się tego kodu. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Jeśli mamy powiązane konto gmailowe razem z telefonem, a w 99% przypadków tak będzie, to po przywróceniu ustawień fabrycznych telefon zapyta się o podanie maila i hasła do tego maila, które były w telefonie. Jeśli nie znamy hasła lub maila, to nie resetujemy telefonu, bo nic to kompletnie nie da, a tylko przysporzy nam dodatkowych problemów. Także pamiętajcie, jeśli nie znacie maila, który był przypisany do tego telefonu lub hasła do tego maila, nie resetujcie telefonu, bo nic to kompletnie nie da. No i teraz sposób na przywrócenie ustawień fabrycznych. Aby przywrócić ustawienia fabryczne, musimy wyłączyć telefon, ale w nowych telefonach Samsunga jest coś takiego, że jak próbujemy go wyłączyć, to pyta się o podanie kodu. Jeśli nie znamy tego kodu, nie możemy wyłączyć telefonu. Możemy oczywiście poczekać, aż bateria się rozładuje, ale to może zająć kilka, kilka dni. Jest sposób na wyłączenie telefonu. Ten sposób to przytrzymanie przycisku zasilania, czyli power, i przycisku przyciszania, czyli volume down, jednocześnie przez kilka sekund. W ten sposób spowodujemy, że telefon się wyłączy i teraz jakby sposobem na to, jak wejść do trybu recovery, żeby zresetować telefon, jest coś takiego, że zaraz po tym, jak się telefon wyłączy, przytrzymujemy przycisk power i volume plus, czyli pogłaśnianie. Pokażę to na przykładzie. Czyli przytrzymujemy przycisk power i volume down przez kilka sekund. Telefon się restartuje i natychmiast zmieniamy na volume plus, trzymając jednocześnie power. I tutaj niespodzianka, nic to nie da, bo jest tutaj wersja Androida 11. W starszych wersjach Androida ten sposób pomagał, ale za chwileczkę pokażę, w jaki sposób przywrócić ustawienia fabryczne, jeśli mamy nową wersję Androida.
Ok, telefon się włączył i powtarzamy procedurę z tym, że dokładamy jakby jeszcze jedną rzecz po drodze. Wystarczy podpiąć telefon do ładowarki. Obojętnie, czy jest to ładowarka sieciowa, czy jest to kabel podpięty do komputera. Podpinamy, telefon zaczyna się ładować i w tym momencie powtarzamy procedurę, czyli trzymamy przycisk Power i Volume Down przez kilka sekund. Telefon się restartuje i przytrzymujemy Volume Plus plus Power. Trzymamy tak przez kilka sekund. Możemy puścić i telefon wchodzi w tryb recovery. Z poziomu tego menu możemy zresetować telefon. Poruszamy się po nim dzięki przyciskom Volume minus, Volume plus. Wybieramy opcję Wipe Data Factory Reset, przyciskiem Power potwierdzamy, następnie przyciskiem Volume minus schodzimy na przywracanie danych fabrycznych i potwierdzamy przyciskiem Power. I następnie klikamy przycisk Power. Po kilkunastu sekundach uruchomi się telefon tak, jakby się uruchomił za pierwszym razem, gdy wyjęliśmy go z pudełka. Musimy przejść całą tą konfigurację i to wszystko. Jeśli pomogłem, proszę o subskrypcję, komentarz i danie łapki w górę.